Witam Państwa serdecznie o poranku, o którym dzisiaj zdecydowanie można powiedzieć, że to poranek jesienny. Spoglądając za okno, nikt chyba nie ma co do tego wątpliwości. W dodatku trochę to wygląda na tą odmianę jesieni, za którą chyba nie bardzo przepadamy. Chociaż do jednego taka jesień jest wyśmienita. Do zasypiania. Wypada jednak zrobić dokładnie odwrotnie i się obudzić, a do tego dobra jest czarna kawa i jakaś ekscytująca oferta promocyjna jakiegoś dobrego sklepu. No, przynajmniej ja tak mam. Do tego jeszcze jakaś wesoła muzyka i można dzień zacząć. Tak więc życzę Państwu dobrego i niezwykle pomyślnego dnia oraz mam nadzieję, że podczas zakupów przyjdzie wreszcie spotkać nam się w sklepie. Do zobaczenia zatem i miłego dnia.
Lubię zakupy, bo codziennie oszczędzam, korzystam z okazji, gdy tylko się pojawią. Wiem, bo codziennie oglądam gazetki i promocje. To ja jestem Chimek, znasz mnie na pewno, codziennie cię mijam, być może w twoim sklepie, ale najczęściej w internecie. Gazetki i promocje, gazetki i promocje. Subskrybuj śmiało i korzystaj z okazji, ciesz się rabatami, oszczędzaj na zakupach. Ja ci w tym pomogę, dlatego oglądaj gazetki i promocje, ojoje. Gazetki i promocje. Subskrybuj śmiało i korzystaj z okazji, ciesz się rabatami, oszczędzaj na zakupach. Ja ci w tym pomogę, dlatego oglądaj gazetki i promocje, ojej. Gazetki i promocje. Gazetki i promocje. Subskrybuj śmiało i korzystaj z okazji, ciesz się rabatami, oszczędzaj na zakupach, ja ci w tym pomogę.
Jesienią, jesienią, subskrybuj, subskrybuj Chimka, subskrybuj gazetki i promocje. Jesienią to zrób.